Plus, plus.
Drodzy Państwo, zapraszam Was teraz na rozmowę z pisarką gotową na wszystko. Izabella Frączyk jest gościem Radia Plus. Witam Cię serdecznie.
Witam, witam serdecznie, witam cię, witam Państwa.
To już taka tradycja, że przed świętami wpadasz do nas i mówisz, co się u Ciebie dzieje i co szykujesz na przyszły rok. Które to już nasze spotkanie? Bo ja już straciłam rachubę.
Oj, naste chyba nie było książki, przy której byśmy się nie spotkały, a
Naste. Nie, wszystkie omówione, wszystkie podpisane, rozdane u nas na naszej antenie. No i przyszłaś z kolejnymi prezentami.
oczywiście zawsze przynoszę ze sobą książki.
Siostra mojej siostry. Ten tytuł twoje fanki już chyba dobrze znają.
Znają, ponieważ ten tytuł jest wznowieniem, że ta pozycja książkowa jest wznowieniem, ponieważ Siostra mojej siostry już ukazała się kilka lat temu na rynku. Tak to już w naszej branży jest, że tytuł, który ma 5-6 lat, to właściwie to już jest prehistoria, ponieważ tyle się wydaje, tak duży tłok jest na rynku wydawniczym, że te stare tytuły, one w pewnym momencie tracą jakby ten impet. Przestają wydawnictwa robić dodruki, jakby zamówienia z rynku nie spływają, nakład się kończy, no i zostajemy właściwie bez książki. Tak się okazało, że jednak czytelnicy po kolejną moją pozycję, która już się skończyła, upomnieli się i właśnie postanowiliśmy dać im tą książkę w nowej odsłonie. Wydaliśmy ją jeszcze raz z nową okładką, z nowym składem, z troszeczkę większą czcionką, ponieważ tutaj też mieliśmy mnóstwo apeli od czytelników, że większość nosi plusy i że czcionka jest za mała, teraz jest odrobinkę większa, co spotkało się rzeczywiście z takim przyjaznym przyjęciem przez właśnie czytelników. No i mamy ponownie Siostrę mojej siostry.
To jest taka skomplikowana historia dwóch sióstr przyrodnich z dwóch różnych światów. Tu jest mnóstwo kontrastów w tej książce.
Dokładnie, one są z różnych światów, te dwie dziewczyny. Mało tego, one w ogóle nie wiedzą o swoim istnieniu przez bardzo długo. Ja w ogóle dostałam od wydawcy taki pomysł. To była pierwsza książka, gdzie coś mi zasugerowano i wtedy, to chyba była piąta chyba moja książka wydana. I wtedy jeszcze, znaczy nie czułam się na tyle pewnie jako pisarz, żeby jakby móc sprostać, czy chcieć sprostać czyimś wymaganiom. Ja chciałam pisać to, co mnie się w głowie urodzi i tutaj sam pomysł, tylko pomysł, że są dwie siostry, które nie wiedzą o swoim istnieniu i nagle spotykają się i to spotkanie wywiera ogromny wpływ na życie jednej i drugiej. Ja tylko tyle dostałam. Nikt mi niczego nie sugerował, nikt więcej nic nie mówił. I to już sprawiło wtedy, że trochę źle mi się jakby tą książkę pisało, bo czułam się, że robię to jakby pod dyktando. Ja później już się nauczyłam czerpać z pomysłów takich podsuniętych, no ale już mówię, przy 16, 17 książce to się to robi trochę inaczej niż robiło się przy piątej.
No i pojawiła się przede mną dosyć szybko, pojawiła się Hanka.
No właśnie, bo ty tak masz, że twój bohater nagle w twoim życiu się pojawia i ty musisz coś z tym zrobić po prostu.
Tak.
<laughs>
No tak, no tu wiele się nie musiałam uczyć, bo ona uczyła w szkole plastyki, także nie musiałam <laughs> robić jakiegoś nadzwyczajnego researchu i zatrudniać się nie wiadomo gdzie. Także Hanka pojawiła się w bieszczadzkiej wiosce, w ubogiej chatynce, w takiej miejscowości na końcu świata właściwie. A że dziewczyna była dosyć mądra, oczytana, taka zaradna, ona sobie jakoś tam w tym, może nie jakimś skrajnym ubóstwie, ale w tej skromnej egzystencji radziła. No i nagle okazało się w pewnym momencie, że ona ma siostrę. Po prostu jest siostra, która pracuje w Warszawie, jest gwiazdą telewizji, nie schodzi z czerwonych dywanów, ze ścianek. Jest bardzo piękną osobą, bardzo taką wyszczekaną i obytą, ale z drugiej strony jest taką totalną jędzą, podłą wręcz i taką, no okropna baba, no <laughs> tak naprawdę strasznie jej nie lubiłam. I o ile Hanka pojawiła mi się przed oczami bardzo szybko, bardzo szybko przede mną stanęła, to na tą Kaję ja czekałam chyba z 1,5 miesiąca. I w końcu urodziła mi się pod prysznicem kiedyś <laughs> pewnego dnia. Pamiętam to jak dziś, bo strasznie długo czekałam na tą Kaję. No.
Dziennikarka, celebrytka, czy wpadłaś na pomysł właśnie takiej postaci, nie wiem, przeglądając Pudelka?
Nie, nie, nie. To jest taka postać, którą nie mogę powiedzieć, kto to jest, ale to jest osoba bardzo silnie związana z mediami. I ta pani zawsze mi strasznie działała na nerwy. Nie wiem dlaczego, ale czasem jest taka antypatia, taka niczym nieuzasadniona, bo nic mi nie zrobiła.
Mhm.
Ale po prostu do tego stopnia, że ja bardzo rzadko oglądam telewizję, ale jak tylko widziałam ją na ekranie, to natychmiast <laughs> przełączałam kanał.
Chyba wiem, o kim mówisz. <laughs>
Więc bardzo, bardzo mnie denerwowała i postanowiłam jakby z tej pani zrobić, no ona stała się pierwowzorem dla Kai. No i rzeczywiście dziewczyny się spotykają, ich życie się splata i łączy na dłuższy czas. No i teraz jedna i druga musi się czegoś nauczyć od tej drugiej siostry.
Każda z nich będzie czerpać od drugiej, będą się czegoś uczyć.
No tylko tak, czego się nauczą, prawda? No, czy przejmą te rzeczy pozytywne, czy wręcz przeciwnie.
Zachęcamy Państwa do lektury Siostra mojej siostry. To taka idealna powieść, żeby wsunąć ją pod choinkę. Przepiękny prezent. To która z kolei z Twoich książek? To była piąta?
Chyba piąta.
Piąta.
Albo piąta, albo szósta. Już teraz naprawdę już zaczynam się gubić w tych starszych tytułach, bo były
Teraz mamy już 15 tytułów na Twoim koncie.
15, tak.
I co się teraz pisze dalej?
No, 16. i 17. książkę właśnie już się redaguję, właśnie skończyłam redakcję i cała szczęśliwa odesłałam tekst już w weekend do korekty. Także mamy następną premierę w lutym i będzie to premiera, to jej mogę już powiedzieć oficjalnie. To będzie kontynuacja Wszystko nie tak, tytułem Wszystko nie tak 2. I teraz, żeby było ciekawiej, ta książka ukaże się w dwóch odsłonach. Będzie miała dwa alternatywne zakończenia i połowa nakładu będzie miała jedno zakończenie, a druga połowa nakładu będzie miała inne.
Oczywiście będzie to w bardzo czytelny sposób pokazane, żeby kupujący wiedział, którą wersję kupuje, że kupuje jedną i drugą, żeby przypadkiem się komuś nie pomyliło, że to są, nie wiem, jakby dwie części następne, bo cały czas tytuł będzie ten sam. Jeszcze nie mamy okładek, bo pracuje grafik nad tym, żeby rzeczywiście zrobić tak, żeby te okładki były takie same, ale inne, więc to jest trochę takie no, trudne wyzwanie. No nie wiem, może kolorystycznie będą się różniły, może no oczywiście będzie ta jedna z tych okładek na plecach okładki, na tyle okładki, więc stwierdziliśmy, że ten tytuł taki właśnie wszystko nie tak, że nam daje też możliwość tak trochę zaszaleć.
Ale to fantastyczne, bo jak na przykład nie spodoba mi się pierwsze zakończenie, to zaraz idę do księgarni, kupuję drugą książkę i z pełną satysfakcją czytam kolejną wersję.
No w pewnym momencie wątek taki główny po prostu idzie w lewo, a w drugim idzie w prawo. A skąd to się wzięło? Bynajmniej nie był to pomysł taki, żeby jakby zmusić czytelnika, żeby kupił dwie wersje. Wzięło się stąd, że no ja właśnie pamiętam na delegacji w Kielcach siedziałam tak właśnie sobie na balkonie i mówię, jak ja to mam zrobić? Bo jak zrobię tak, to przecież mnie te czytelniczki zabiją. Ale jak zrobię w drugą stronę, mówię, to też mnie zabiją. Ale jak zrobię raz tak i raz tak, to może <laughs> mi się upiecze. Więc może rzeczywiście, ale rozmawiałam z bibliotekarkami bardzo, bardzo często od tamtego czasu i powiedziały mi, że jeszcze czegoś takiego nie było, żeby jakby w dwóch odsłonach wyszła ta sama książka, żeby to alternatywne zakończenie właśnie ukazało się w taki sposób i w tak jakby obszernym.
Fantastyczne.
Część wątków idzie sobie dobrze, tak samo, a część idzie zupełnie w innym kierunku.
Ale stawisz swoje czytelniczki przed trudnym wyborem, no bo jak będą chciały kupić twoją nową książkę, będą musiały od razu zadecydować o finale tej <laughs> powieści.
No ale może ten finał na przykład w pierwszej odsłonie się spodoba bardziej, już nie trzeba będzie nic prawda, czytać dalej.
A jak na ten pomysł zareagował twój wydawca? Powiedział od razu wchodzimy w to, czy Iza zwariowałaś?
No nie, no mniej więcej tak to wyglądało, bo ja zawsze mam jakieś dziwne pomysły i czasem muszą mnie studzić, tymczasem tutaj no mam taki pomysł, no mówię, słuchaj, czego nie zrobię, będzie niedobrze, ale jak zrobię i tak, i tak, to będzie okej. No i rzeczywiście zapanowała konsternacja po drugiej stronie telefonu, łącza telefonicznego i no chwilę to trwało, ale po konsultacji z innymi działami, no dlaczego nie? Super pomysł, róbmy, tak, pisz. No to ja wtedy dostałam wiatru w żagle, już taka już z błogosławieństwem nad sobą, już zaczęłam się zastanawiać, jak tą akcję poprowadzić w obie strony.
Izabella Frączyk, pisarka gotowa na wszystko, gotowa na każde rozwiązanie.
Tak jest. Nawet na podwójne zakończenie.
<laughs> Na podwójne zakończenie. A skąd się wzięło właśnie to hasło? Czy sama sobie je wymyśliłaś? Czy może któraś z twoich przyjaciółek powiedziała: Iza, ty jesteś pisarka gotowa na wszystko?
Nie, to się wzięło z wydawnictwa, z takiej burzy mózgów, ponieważ dokładnie przy powieści Spełniony sen. Jak już wcześniej wspomniałyśmy, mój bohater staje przede mną w komplecie ze swoim zawodem, ze swoją fizjonomią, tożsamością. No, on jest w komplecie.
I teraz pół biedy, jak stanie przede mną nauczycielka na przykład, to ja wiem, jak ona pracuje, ale jak stanie przede mną dziewczyna, która mówi właśnie radośnie, słuchaj, ja pracuję w telewizji i zrób coś z tym teraz, to ja muszę iść do tej telewizji i tam się czegoś dowiedzieć. Nie ma mowy, żebym ja jej zmieniła zainteresowania. Więc tutaj stanęła właśnie na stacji benzynowej przede mną Beata i Beata powiedziała, słuchaj, ja tu pracuję, a teraz ty coś z tym zrób. No ja się zatrudniłam do pracy na stacji benzynowej, no bo skąd miałam wiedzieć, jak to wygląda? My wszyscy wiemy, co to jest stacja benzynowa, wszyscy tam bywamy. Ale zauważ, że bywamy tam jedynie w przelocie. Tam się nie przyglądamy, nie zastanawiamy się, nie kombinujemy, nie sprawdzamy niczego. Po prostu tankujemy, wsiadamy, odjeżdżamy. Jesteśmy tam tylko przez chwilę. Natomiast ci ludzie tam, oni tam są cały czas, to jest ich praca. I z czym oni muszą się spotkać. Jakie tam historie się dzieją. Zauważmy, że tam przyjeżdżają ludzie w różnych sytuacjach będący, na różnych etapach swojego życia. Tu nie wiem, tu facet wiezie na przykład żonę na porodówkę, której wody odeszły. Tutaj właśnie jest kłótnia kochanków. Ktoś jest na przykład, nie wiem, przyjedzie pijany, przyjedzie złodziej ukraść paliwo, zatankować bez tablic na przykład. Tu ukradnie coś tam. Tu. Więc takich sytuacji jest całe mnóstwo, tylko że każda branża ma te swoje smaczki i skolekcjonować je w jakiś sposób. No można tylko konsultując się z kimś, kto to robi, albo samemu po części tego doświadczyć.
A czy jest coś, na co nie jesteś jeszcze gotowa, żeby to opisać?
Ostatnio mnie zapytano, w jaką postać, jakiego zawodu bym nie chciała uprawiać na potrzeby książki. No chyba żadnego takiego <laughs> związanego z przestępstwem. Nie wiem, no mam nadzieję, że nie pojawi się na przykład przede mną bohaterka, która właśnie radośnie mi oznajmi, że pracuje w, nie wiem, w prosektorium na przykład.
O tym pomyślałam.
No bo to jest takie, chociaż ja wiem, zawsze byłam ciekawa, jak to tam wygląda.
A jak Iza Frączyk mówi, że jest czegoś ciekawa, oj, to różnie to się może skończyć.
To może być różnie, rzeczywiście tak.
Aż się boję pomyśleć, naprawdę.
Nie, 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 to już zostawmy to prosektorium może.
No bo był stok narciarski, przecież była farma strusi, stadnina, tak.
No, stadnina, hodowla koni, wszystko było. Hodowla ptactwa ozdobnego i tam różne rzeczy były.
To możesz być konsultantem w wielu branżach.
Tak, a kolej linową wybudować, proszę bardzo.
Świetnie też dogadujesz się ze zwierzętami, z kotami i z psami, czego owocem jest oczywiście taki prezent, który twoje czytelniczki mogły dostać na targach książki, czyli Świat według Ciumka i Tornado.
A wiem, o czym mówisz.
Wydałaś taką książeczkę, która była prezentem dla twoich czytelniczek. Niestety cały nakład się wyczerpał. Jeden egzemplarz tutaj jakimś cudem do mnie trafił, a nie zdradzę swoich tajnych kanałów, nie zdradzę.
Ale skąd ty go masz w ogóle? O rany.
Co znajdziemy w tej książce, która jest, zdradźmy, do pobrania jako e-book?
Jest do pobrania jako e-book. Skąd się to wzięło? No, chcieliśmy zrobić jakiś prezent dla moich czytelników, dla moich gości, którzy odwiedzą mnie na stoisku Pruszyńskiej Spółka podczas krakowskich Międzynarodowych Targów Książki w październiku.
I właśnie wymyśliliśmy, że no mam właściwie gotowe felietony opisujące przygody mojego psa. To wszystko oczywiście z przymrużeniem oka. To jest rzeczywiście tornado i on ma na imię nie bez kozery, tak jak ma. I to jest cykl 10 takich dosyć obszernych felietonów i to są wszystko prawdziwe przygody mojego psa. On na początku swojej bytności u nas dał nam strasznie popalić. I ja właściwie przez tego psa odkryłam, że ja umiem pisać. A od tego się zaczęło, że zaczęłam publikować, pisać po prostu przygody, opisywać to, co ten pies nam nawyczyniał na forum internetowym i tam bardzo często słyszałam, że powinnam pisać książki i ludzie czekali na następne przygody mojego psa.
Tak, tak.
A że mój pies miał temperament nieprawdopodobny, no więc nie musieli czekać zbyt długo, więc przygód było mnóstwo. I to jest jedna rzecz. A druga rzecz to jest mój kot celebryta, Ciumek kot sukcesu, pod takim hasłem występuje na Facebooku. Jeszcze
Jak on się znalazł w twoim życiu? Bo tej historii nie znam.
jak on się znalazł w moim życiu? Otóż straciliśmy kota czarnego. Zawsze mam czarne koty od nastu lat. No i od jakiegoś czasu mam dwa i tego jednego straciliśmy. No ja bardzo długo szukałam i chciałam takiego, żeby był malutki, czarny i kotek, i kocurek i w ogóle. No jak na złość, gdzie kotów bezdomnych, malutkich jest od metra i trochę i po prostu jest tych zwierzaków bardzo, bardzo dużo. Jak na złość okazało się, że ani u weterynarzy, ani u znajomych, ani nigdzie, że nie ma czarnych kocurków. Po prostu są wszystkie możliwe, tylko nie czarne. I w końcu moja koleżanka, moja przyjaciółka, która jest weterynarzem, jakby naprowadziła mnie na pewną fundację w Bochni, na takie stowarzyszenie pomocy bezdomnym zwierzakom. I tam się właśnie znalazł taki ciumek, taki czarny, mój wymarzony. I pojechałam tam po niego. Rzeczywiście robi to wrażenie. Ta pomoc tych i zaangażowanie osób, które się zajmują w ratowanie tych zwierząt, w odławianie, w sterylizację, w znajdowanie im domów. No rzeczywiście od tamtego czasu jakby współpracujemy troszeczkę z tym Stowarzyszeniem Bocheńskich Bezdomniaków i staramy się z Ciumkiem pomagać trochę. Ciumek jest tam twarzą, czasem bierze udział w takich aukcjach charytatywnych na rzecz swoich kuzynów, którzy nie mieli tyle szczęścia co on. No i teraz właśnie z tego powodu postanowiliśmy wydać w wydawnictwie e-book tej książki, z którego dochód w całości jest przeznaczony właśnie na pomoc tym bezdomnym kotom. Cały mój dochód zostanie przeznaczony po prostu na ten właśnie cel. Dlatego no niestety no nie ma już tego wersji drukowanej, ponieważ była to edycja limitowana i jest to praktycznie nie do zdobycia, dlatego mówię, nie wiem skąd to masz, ale mówię, jest to do pobrania jako e-book wszędzie tam, gdzie są sprzedawane e-booki. Jest to normalnie jako mój tytuł w moim dorobku potraktowane, także zapraszam na, nie wiem, e-bookowo, Legimi, <laughs> nie wiem, gdzie tam jeszcze te e-booki są sprzedawane, ale jest to masa frajdy, ponieważ felietony pod tytułem Świat według Ciumka to jest Świat opisywany z punktu widzenia kota. Pewne rzeczy są uzasadniane jego kocią logiką, taką troszeczkę odbiegającą od naszej. No i Ciumek też zaliczył parę przygód w swoim życiu, więc miał o czym pisać.
Tak sobie teraz pomyślałam, że jedną z twoich bohaterek z kolejnej powieści powinna być taka szalona aktywistka, która pracuje w schronisku dla zwierząt i tutaj mogłabyś też wpleść mnóstwo fantastycznych historii związanych właśnie z psami, z kotami.
Tak. Zwierzęta mają mnóstwo przygód. No niedawno, chyba to opisałam w którejś książce, ale kiedyś zadzwoniła do mnie Straż Miejska z donosem, że ktoś złożył donos na mojego kota, że poluje na myszy. <laughs> Jak Boga kocham.
Nie żartuj.
No nie żartuję. Ja siedziałam jak zamurowana, ale mój kot jest takim łazikiem i czasem lubi gdzieś pójść. Kiedyś dzwoniono od weterynarza, który jest niedaleko, że właśnie kot przyszedł i czeka w klatce, a ja w Radomiu. No więc sobie kot w tej klatce trochę posiedział. No poszedł do weterynarza, to już musieli go tam przymknąć niestety. Także mają te zwierzaki przygody, my z nimi też. Jest co opisywać. No, zwierzakom się po prostu, myślę, że każde zwierzę ma przygody, tylko wystarczy się dobrze przyjrzeć.
Wspomniałaś, że byłaś w Radomiu, byłaś też w Warszawie. Zwalniasz trochę ten tour promocyjny teraz przed świętami?
Nie zwalniam niestety jeszcze, albo niestety, no jeszcze czeka mnie jeden wyjazd do Warszawy, do Radomia. 3 telewizje, chyba jeszcze jakieś jedno radio, więc no muszę to jeszcze obskoczyć przed świętami.
Zaczyna się powoli celebryckie życie.
No, może niekoniecznie, raczej tułaczę bym powiedziała, ale ja to akurat lubię.
<laughs> To kiedy Iza Frączyk wreszcie usiądzie w swojej kuchni i między mieszaniem jednej zupy a gotowaniem ziemniaków będzie pisała kolejną powieść?
Ja myślę, że za kilka dni, bo <laughs> teraz właśnie skończyłam redakcję, właśnie kończę książkę taką na lato.
Nie zdradzajmy, bo to będzie mega petarda.
Jeszcze mi została, jestem na ostatniej prostej dosłownie, to dosłownie, nie wiem, 3-4 strony, może 5.
Nie zdradzajmy, bo to jest taka niespodzianka. Zobaczymy ciebie w kompletnie innej odsłonie.
<laughs> No to w kompletnie innej odsłonie, takich, całe życie się zażegnywałam, że nigdy w życiu czegoś podobnego nie w jakiś sposób nie popełnię. No ale mamy ten plan właśnie taki na wakacje, na lato.
Może nie zdradzaj szczegółów jeszcze.
Nie, jeszcze nie. No nie mogę zresztą. Myślę, że na jesień przyszłego roku jakaś kolejna książka się urodzi. No ale to tak właśnie skończę, odparuję i zastanowię się, co dalej począć tak pięknie zaawansowanym grudniem i czasem przedświątecznym.
<laughs> Czekasz na kolejną bohaterkę, która stanie na twojej drodze.
Tak.
A ty się czasem tego nie boisz, że na przykład objawi się w jakimś momencie i ty nie będziesz wiedziała, co z tym tematem, co z tym fantem zrobić?
Tak. No wiesz co, no nie obawiam się, bo no nie ma czegoś takiego, że ktoś by mi odmówił pomocy. Z czymś takim się nigdy nie spotkałam.
Urok osobisty.
Zawsze, nawet nie chodzi o urok osobisty, jak dzwonię i czasem czuję się naprawdę jak wariatka, bo No, jakbyś ty się poczuła, żeby zadzwoniła do ciebie jakaś tam pani i powiedziała, proszę panią, bo właśnie ja piszę książki, moja bohaterka pracuje w radiu i pani musi mi pomóc. No i nie miałem...
No, z dużą dozą dystansu bym do tego podeszła.
No więc właśnie tak samo jak podeszło kierownictwo stacji benzynowej, nagle przyjechała babka zatankować, a tu nagle, proszę pana, ja piszę książki, muszę się nauczyć jak tutaj na tej stacji.
Tak.
No. <laughs> Tak samo jak zadzwoniłam do faceta ze strusiej fermy, bo jeszcze face to face to jeszcze brzmi jakoś tak w miarę, ale przez telefon to dopiero jest hardcore.
Ale to jest fantastyczne, że ty z takiego środowiska na pozór bardzo nieciekawego, ze zwykłej stacji benzynowej potrafisz zrobić takie tło do powieści fascynującej, rozśmieszającej.
No bo tam jest życie. No bo tam jest życie. No ale poza tym to nie jest książka o stacji benzynowej, to jest książka o kobiecie, która tam pracuje, ponieważ no, praca też w jakiś sposób no, wpływa na jej życie, ona chodzi do tej pracy, z tą pracą zawsze jest coś związane, zawsze trochę tej pracy przynosimy do domu, pracując gdzieś oczywiście na zewnątrz.
<laughs> Nie, absolutnie. To jest takie tło tylko. Tak, tak.
I mówię, to nie jest o tym. Ja pamiętam, jak przy Śnieżnej Grani ja opowiadałam z wypiekami na twarzy mojej mamie, ile pali ratrak, ile kasy kosztuje naśnieżanie stoku, jakie tam lance, jakie systemy naśnieżania, ile metrów ma ława fundamentowa pod podporę wyciągu i jak się to stawia, te wszystkie rzeczy, te śmigłowca i jak to wygląda. Mówi, rany boskie, przecież to nikt tego nie będzie chciał czytać. Ja mówię, ale to nie jest o tym. Ja mam rodzinę, która się tym zajmuje. Nie ma siły, żeby takie przedsięwzięcie nie przewijało się w ich codziennym życiu. Oni tam pracują i rzeczywiście to jest gdzieś tam poupychane w dialogach, gdzieś w przemyśleniach, jak takie są bardziej wtręty niż opisy danych rzeczy, więc staram się też, żeby czytelnik czegoś ciekawego się też dowiedział, takiego czegoś, czego się nie wie na co dzień.
Fantastycznie, bo przemycasz taką wiedzę, która nie jest nam dana tak powszechnie po prostu.
No nie, ja też byłam zaskoczona, zwłaszcza przy Śnieżnej Grani, że to są aż takie ilości, aż takie kwoty po prostu, bo na stacji narciarskiej spędziłam całe moje życie. Nagle się okazało, że ja nic nie wiem, bo od drugiej strony to zupełnie inaczej wygląda, że jakie ilości są sprzedawane, kosmiczne ilości sprzedawanych rzeczy do konsumpcji i nieprawdopodobne ilości kart tych chipowych, które są karnetami.
Mhm.
Ale mówię, ale kwoty, pieniądze, jakie tam się przewijają, to jest po prostu no nieprawdopodobna kasa. W ogóle nie mamy świadomości, że to się tak właśnie kręci.
No to teraz chcemy Państwa w te święta zabrać w Bieszczady, a także do świata celebrytów za sprawą i do telewizji, do plotkarskiego świata, za sprawą powieści Siostra mojej siostry Izabeli Frączyk.
I do telewizji.
Mam nadzieję, że to będzie taki piękny prezent dla Państwa pod choinkę od naszej ulubionej autorki. Mamy dla Państwa książki oczywiście z autografem 12 200 6200. Jak ty będziesz spędzać święta?
No ja jak zwykle w biegu, Wigilia u mnie, reszta świąt na nartach.
To czego ci życzyć?
A śniegu! <laughs>
Śniegu zatem, śniegu życzymy, abyś mogła poszaleć na stoku.
Dokładnie. Znowu jako klient. I korzystając z okazji chciałabym Państwu złożyć życzenia zdrowych, spokojnych świąt, takich pełnych zadumy, radości i takiego wyhamowania tego, co w tym codziennym pędzie.
Izabella Frączyk, gościem Radia Plus. Widzimy się i słyszymy w lutym.
Tak jest. Dziękuję za zaproszenie. Do usłyszenia.